Though we've taken the airfield, the enemy still hold on to most of the inland areas of the island. A maze of trenches and artillery positions run right through this whole godforsaken rock. The enemy's dug in deep, and we have to get our hands dirty. Flamethrowers. We'll burn them out.
Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, no i dzisiaj jednak będzie jeden odcinek, e, będzie World at War, bo moja mama teraz wysłała na jakiś czas do sklepu, no i stwierdziłam, że po prostu teraz w tym czasie nagram wam World at War'a.
By mortar each mortar
Teraz będziemy wykonywać bardzo krótką misję, to będzie, misja będzie krótka, odcinek będzie krótki, więc e, będziecie... Trochę się za bardzo pospieszyłam. E, będziecie mieli krótki odcinek, ale... No kurde, co mam zrobić? Ej, chwila.
Japanese M G!
No dobra, tam jest teraz M G.
All right, let's keep on 'em.
Spalimy tych Japońców. I ogólnie, no, to będzie krótka misja, w której tylko i wyłącznie... No! Trochę ryzykuję teraz, a nawet bardzo ryzykuję, ale... V, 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 V! Kurde, nie zd-, ach. Chyba nawet zły przycisk wcisnąłem. Dobra, no i widzicie, i to jest niestety efekt tego, że się spieszę. Jeszcze raz.
Go! Go! All right, let's keep on 'em. This way.
Spalimy Japońców w cholerę.
Go clear it out, Miller.
No serio, to mnie teraz wybuch zabił, o kurde, dobra. Skupienie, bo to jest naprawdę żenujące.
Go! Go! On 'em. This way.
Misja się oczywiście niepotrzebnie wydłuża przez moje faile. Pójdziemy w tą stronę. Ale wracając do tego, co mówiłem, to dzisiaj wam szybko nagram World at War'a. To będzie krótki odcinek. Kurde, oby tylko becki mnie nie zabiły. Ale to będzie krótki odcinek, bo misja jest krótka. No ale zawsze jakiś odcinek będziecie mieć, a jutro e, posalejemy, bo jutro będę miała sporo czasu. To jutro ponagrywam wam trochę materiał. Kurde, znowu becka! Ja pier... Dobra, spokojnie. No nie, no znowu tutaj mnie cofnęło. Dobra, nie, no to jest jakaś żenada, kurde, chcę tylko przejść misję, no ale oczywiście będę teraz utknięta w jednym momencie przez pięć minut. Dobra, muszę trochę przystopować, bo się za bardzo spieszę.
V! Dobra, zdążyłam. Teraz. No jest to jest! Dobra, przyszli tutaj za mną. To, to jest Polonski. Dobra, gdzie oni to są? Kurde, to jest taki chaos w tych okopach. Swoją drogą, okopy to mi się bardziej kojarzą z Niemcami, no ale dobra. Za mną jest co? Nie. Dobra, jest punkt kontrolny. Na szczęście jest punkt kontrolny. V. No, przegrzał mi się ten miotacz. No już spalam. Spalę ich na popiół. Bardzo brutalne taktyki drugowojenne, no, no ale niestety jest to najlepsze, co w tym momencie możemy zrobić, a to z Japońcy są okrutne, to my też będziemy dla nich okrutni. Przeklęte, brutalne taktyki drugowojenne. Gdzie? Tutaj za mną przylas. Bo to znowu mam takiego odczucie, że działam całkowicie sama i nikt mi jakkolwiek nie pomaga, w tym nie granat! Dobra, żyję. Tutaj się skrył Japończyk. Dobra, wychodzimy z tych okopów. Ktoś zastrzelił naszego. Kurde, gdzie, gdzie oni są jeszcze? Tam. Chodzimy do okopów, palimy tych banzai. Dobra, oczyścić tunel musimy. No i w sumie chyba już tak za chwilę będzie koniec misji. No to jest bardzo krótka misja, więc stwierdziłem, że wam nagram odcinek z tej misji, a jeśli chodzi o... No poniedziałek, to w poniedziałek będę miała czas, to w poniedziałek posaleję V. W poniedziałek wam ponagrywam filmy. Postaram się o to, żeby było dosyć sporo odcinków z Wings, bo jakiś maraton z Wings przydałoby się zrobić. Bo samemu z Wings ogólnie przydałoby się kończyć, bo już ogólnie ta seria z Wings długo trwa. No i w końcu przydałoby się tą serię z Wings skończyć. No już naprawdę niewiele zostało do końca Wings, właściwie to już tylko dwadzieścia odcinków do końca zostało. dwadzieścia odcinków i będzie koniec serii.
Gdzie oni są? Je, serio? Tutaj sama. Się nie skapli, że ja tu jestem. Dobra, to teraz? To chyba koniec już. A, koniec misji już chyba. Mówiłem, że to będzie krótka misja.
Sir, mortar pits have been neutralized. Tanks are now en route to the point.
No to koniec misji. Widzimy się w kolejnym odcinku. To będzie na tyle.
Tell them we prepared the mortar pit.
Bywajcie.
Good work, Marines.